Dzień dobry baranki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na wtorek, dwunastego marca. Zobaczmy, jaka może być energia tego dnia dla Was. Baranki. Mm, siedem mieczy. Musicie uważać we wtorek na jakiegoś oszusta, złodzieja, na nieszczerą osobę, która może się kręcić w Waszym pobliżu, na jakieś nieuczciwe zagrania, nieuczciwe e, sytuacje, e, na sytuacje, gdzie możecie coś stracić, w sensie stracić na przykład finansowo lub stracić mm, na przykład jakieś, jakiś pomysł ktoś Wam może ukraść. W tej, w, po prostu to miałam na myśli. E, ogólnie jest to karta złodzieja oszusta, więc też musicie uważać na, tak jak powiedziałam, na jakichś takich oszustów. Musicie uważać, nie wiem, w sklepie na przykład trzymać portfel blisko siebie, może ktoś Wam źle wydać pieniądze. Na pewno w kwestiach finansowych bardzo uważajcie we wtorek, żeby Was ktoś nie oszukał, nie naciągnął na coś, na jakieś straty niepotrzebne na przykład, żeby ktoś Was po prostu, <clears throat> no, żebyście nie mieli strat z jakiegoś tytułu, nie wiem, że kupicie niepotrzebną rzecz, bo ktoś Was naciągnie, bo, bo jakaś promocja, bo jakaś reklama czy coś i, i tutaj możecie stracić. Na nieuczciwych kontrahentów, jeśli mówimy o pracy, to też uważajcie, tutaj na jakieś umowy, podpisywanie w ten dzień, no ktoś może próbować Was w jakiś sposób, no wy, powiedziałabym, um, wykorzystać, tak żeby wyszedł na swoje, a wy żebyście byli stratni, więc tutaj uważajcie na jakieś umowy, albo dajcie jakiemuś prawnikowi do przeczytania, albo nie podpisujcie po prostu takich umów w ten dzień, a, jakichś ważnych. Mm, oczywiście no, uważajcie na, powiedziałabym ogólnie na to, że mówiłam, że portfel blisko siebie trzymajcie, to na pewno. Natomiast no, miejcie oczy szeroko otwarte, bo też koło Was może się kręcić ktoś, kto może udawać po prostu przyjaciela, a wcale nim nie jest. Więc w pracy też jakieś mogą być działania przeciwko Wam podejmowane przez kogoś. Może ktoś chce na przykład uzyskać coś waszą pracą, czyli Wy coś zrobicie, wypracujecie na przykład jakiś projekt czy jakieś przedsięwzięcie, no a ktoś to później wykorzysta na swoją korzyść na przykład, więc też tutaj uważajcie w ten dzień. A, no, ogólnie jeśli podejmujecie jakieś takie się takiej, takiej pracy po prostu. Osoby nieuczciwe, nieszczere gdzieś tam wokół Was, a ktoś może próbować od Was jakieś informacje wyciągnąć tego dnia. Um, no a jeśli chodzi o relacje, no to również tutaj ktoś może nieszczerze Wam coś mówić, a być może jakieś takie sytuacje mogą się zdarzyć w życiu na przykład prywatnym, jeśli mówimy już o jakichś relacjach miłości, no to też jeśli ktoś proponuje na przykład Wam jakieś spotkanie, no to możliwe, że to będzie miało jakieś drugie dno to spotkanie, że może nie do końca będzie uczciwy z Wami.
No a jeśli jesteście w jakichś relacjach, no to też no być może jakieś sytuacje będą się działy wokół Was takie, które no, w jakiś sposób mogą spowodować no, straty na przykład. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć. Dzień dobry byczki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na wtorek, dwunastego marca. Zobaczmy, byczki, byczki. <clears throat> Dwójeczka monet. Wtorek to może być dzień, kiedy dużo będzie się działo, być może mm, nie będziecie aż przygotowani na tyle rzeczy, które mm, mogą się dziać. Być może dostaniecie jakieś dodatkowe zadania, trzeba będzie balansować po prostu z czasem, organizacją na przykład pracy, żeby na przykład wszystko doprowadzić do końca. Może być tak, że po prostu um, <clears throat> będziecie się starali wszystko w jakiś sposób, no na przykład wywiązać się z jakichś zadań, obietnic, pracy, jakichś obowiązków domowych. No i może być bardzo trudno, bo mogą Wam dochodzić jakieś nowe zadania, których wcześniej nawet nie przewidywaliście, czyli coś może być takiego, jakiś element zaskoczenia na przykład może być i trzeba będzie sobie po prostu z tym jakoś radzić. Więc tutaj potrzebna będzie jakaś elastyczność, na pewno jakaś organizacja w tym, w ten dzień, żeby po prostu tutaj jakoś sobie z tym wszystkim dać radę. No i może być tak, że znaczy karta na pewno przestrzega przed jakimiś kredytami tego dnia, żebyście nie brali, żebyście nie podpisywali żadnych takich umów zobowiązujących, jeśli chodzi o finanse, pieniądze, bo, bo to jest taka karta niepewności, więc tu się balansuje po prostu, tak? Um, no i tutaj różnie może być, jeśli chodzi o właśnie sprawy finansowe, dlatego nie jest to karta korzystna, jeśli chodzi o sprawy finansowe po prostu. Um, dlatego jeżeli ktoś z Was myśli o jakimś kredycie, to nie we wtorek. No i tak jak mówię, no będzie to taki dzień, gdzie może się właśnie dużo wydarzyć, różnych rzeczy nieprzewidzianych i będziecie chcieli wszystkiemu podołać. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć. Dzień dobry bliźnięta, witam Was w przesłaniach z kart tarota na wtorek, dwunastego marca. Zobaczmy, co może się wydarzyć we wtorek. Czwórka mieczy. Ktoś może zaniemóc na przykład, być niedysponowany po prostu, możecie się gorzej poczuć tego dnia. Możliwe, że ktoś z Was będzie miał urlop, jakiś wolny odpoczynek, ktoś inny będzie się na przykład chciał izolować, będzie po, po prostu potrzebował chwili spokoju dla siebie.
Mm, inni być może będą czymś mocno zdenerwowani i będą potrzebowali właśnie też jakiejś takiej chwili na to, żeby odetchnąć, odstresować się. Być może właśnie, tak jak mówię, będzie potrzeba jakiejś izolacji. Być może ktoś z Was będzie załatwiał jakieś kwestie związane z sanatorium, jakimś wyjazdem takim, no, bardziej wpływającym kojąco na zdrowie, więc możliwe jakieś na przykład, powiedzmy, masaże relaksacyjne, spa, coś takiego, sauna. I, i być może będziecie się wybierać gdzieś w takie miejsca, możliwe, że będziecie się nad tym zastanawiać również. Jest to taka karta spokoju i odizolowania się, chęci przemyślenia sobie pewnych kwestii, więc powinno być spokojnie dla bliźniąt. Także taki spokojny dzień by się zapowiadał. Nie powinno być jakiegoś tutaj nadmiernej pracy, na przykład jeśli mówimy o pracy, no to, to spokój zdecydowanie lub tak jak mówię, jakieś wolne od pracy, urlop na przykład. No a jeśli chodzi o relacje, to również tak spokojnie bym powiedziała, być może w samotności dla niektórych z Was sobie spędzicie ten czas, a być może, może nawet sami po prostu będziecie potrzebowali po prostu sobie gdzieś tam pobyć samemu, żeby sobie coś na przykład, nie wiem, przemyśleć, prze-, przedyskutować samemu z sobą po prostu pewne kwestie. No więc taki spokój, cisza, powiedziałabym. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć. Dzień dobry, raczki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na wtorek dwunastego marca. Zobaczmy, co może się wydarzyć. Czwórka monet. Raczej spokojny dzień, nie powinniście podejmować decyzji ryzykownych. Raczej taki pokazuje się dosyć stabilny dzień. Będziecie zadowoleni z tego, co macie, będziecie się trzymać swoich utartych jakichś schematów, z którymi jest Wam dobrze po prostu. Jeżeli dobrze się czujecie w pracy, w której pracujecie, no to nie będziecie nawet myśleli o tym, żeby cokolwiek tu zmieniać. Będziecie sobie po prostu tak pracować, jak pracowaliście do tej pory, na tej zasadzie. Jeżeli mówimy o relacjach, no to też będziecie z tą osobą, z którą jesteście, nie ma tutaj pokazanych jakichś zmian, nie będziecie na pewno ryzykować. Mogą tu być kwestie we wtorek na przykład inwestowania pieniędzy, oszczędzania, być może nie będziecie skorzy na pewno do wydatków tego dnia, tylko raczej wręcz odwrotnie, raczej trzymania ku sobie. Niektórzy z Was mogą mieć tendencję właśnie do e, skąpstwa na przykład, więc nie wiem, jak jakieś zbiórki ktoś będzie organizował tego dnia, no to raczej się nie będziecie chcieli dołożyć. No więc raczej trzymanie przy sobie tego, co się ma, i zadowolenie z tego, więc możliwe, że będziecie myśleć o jakichś inwestycjach, ale bardziej takich bardzo bezpiecznych, jakichś lokatach lub takiego ochron, myśleć możecie na przykład o, czy tam na przykład dowiadywać, interesować się na przykład jakimiś Na przykład tematami dotyczącymi ochrony swojego kapitału, tego co macie, swoich pieniędzy, swoich dóbr, no tego, z czym jest Wam po prostu dobrze i bezpiecznie się czujecie. Więc takie będzie poczucie tego dnia właśnie bezpieczeństwa. No, że jest Wam dobrze tak jak jest, po prostu. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć. Dzień dobry lwy, witam Was w przesłaniach z kart tarota na wtorek dwunastego marca. Zobaczmy, co może się wydarzyć. Królowa buław. To może być dzień, kiedy będziecie podejmować jakieś decyzje. Być może jakieś decyzje dotyczące jakiegoś przedsięwzięcia, jakiegoś pomysłu, jakiegoś biznesu, jakieś kreatywne pomysły. To mogą być impulsywne, gwałtowne też jakieś pomysły, czy też zamysły, powiedzmy. Decyzje mogą być właśnie takie dotyczące właśnie, mogą być właśnie podejmowane w taki sposób. Być może będziecie tego dnia bardzo aktywni, bardzo głośni. Możliwa być, może, możliwa tego dnia duża komunikacja. Być może będziecie rozmawiać z współpracownikami. No tutaj możliwe, że na przykład mm, po prostu rozmowy, komunikacja z przyjaciółką jakąś. Możliwe również jakieś wyjście, spotkania. Możliwe ogólnie no, takie przyciąganie płci męskiej na przykład, taki magnetyzm. Będzie Was wszędzie pełno. Będziecie się chciały pokazać na przykład niektóre lwy. No więc gdzieś tam możecie zabłysnąć po prostu, bo tak jak mówię, no jest to taka karta bardzo magnetyczna, też przyciągająca mężczyzn, więc no możliwe jakieś randki, jakieś spotkania również. Także jakieś rozmowy, mówię, nowe, świeże pomysły, kreatywne bardzo. Także bardzo fajnie się to tutaj pokazuje. No i tak jak mówiłam, możecie mieć po prostu no, burzę pomysłów, kreatywność na wysokim poziomie. Mogą być jakieś po prostu podpisywanie umów, jakieś, no, jakieś takie ważne może dla niektórych z Was decyzje, um, jakieś przedsięwzięcia. Będziecie do czegoś takiego dążyć tego dnia. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć. Dzień dobry panny, witam Was w przesłaniach z kart tarota na wtorek dwunastego marca. Zobaczmy, co może się wydarzyć. Panny. Głupiec. Głupiec, czyli nowe początki. A we wtorek możecie poznać kogoś. Możecie się z kimś spotkać, kimś nowym, jakieś nowe pomysły, nowe Informacje, nowe wiadomości mogą do Was dotrzeć. A możliwe jakaś na przykład, już mówiłam, poznanie kogoś nowego. Możliwe też jakaś nowa praca, jeśli ktoś z Was się stara o jakąś pracę, jakieś rozmowy, być może kwalifikacyjne. Ogólnie jakieś początki się pokazują, nowe etapy w pracy na przykład, nowe etapy w relacjach, w znajomościach, no poznawanie nowych osób, komunikacja. Być może ktoś z Was się gdzieś wybierze, w jakąś podróż na przykład. A być może będziecie myśleć o tej podróży. No może na jakichś portalach będziecie też sobie rozmawiać z jakimiś nowymi osobami, tam możecie poznawać jakichś ludzi, ale niekoniecznie. Mogą Wam w poniedziałek, Boże, w poniedziałek, we wtorek, mogą Wam przychodzić różne pomysły do głowy. Mogą one być dosyć spontaniczne, nagłe, nie do końca przemyślane. Także być może no, mogą dotyczyć różnych kwestii. Takie, jak powiedziałam, trochę mogą być szalone niektóre te pomysły, więc też tak może być. Jeśli mówimy o, o pracy, no to tutaj ta kreatywność nie ma granic, ale jeśli mówimy o relacjach, no to również poznawanie nowych ludzi, nowych osób, nowych miejsc, chodzenie właśnie gdzieś w nowe miejsca, być może wybierzecie się gdzieś z kimś na przykład no, na kawę do nowej restauracji na przykład. No więc dużo nowości tego dnia, nowe informacje, nowe wiadomości, być może ktoś nowy przyjdzie do Was do pracy, a może jakiś nowy sąsiad się pojawi, na przykład gdzieś tam, gdzie mieszkacie. No także takie nowe, świeże, powiedziałabym taki powiew nowości, świeżości, coś takiego. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć. Dzień dobry wagi, witam Was w przesłaniach z kart tarota na wtorek dwunastego marca. Zobaczmy, co tam może się wydarzyć. Słońce. E, bardzo optymistyczny dzień, będziecie zadowoleni. E, wagi będą szczęśliwe tego dnia. Pokazuje się optymizm, spotkania, miła atmosfera pracy. E, być może rodzinna atmosfera w domu, spotkania z dziećmi, być może rozmowy o dzieciach, możliwa jakaś komunikacja z dziećmi. Możliwe również, jeśli ktoś z Was myśli na przykład o ciąży, to też tego dnia mogą być jakieś rozmowy na ten temat. Możliwe, że dowiecie się o jakiejś ciąży, no, w rodzinie swojej lub wśród jakichś bliskich swoich. Um, ogólnie wszystkie sprawy związane z na przykład pracą, czy w ogóle waszym życiem uczuciowym, no, będziecie z nich zadowoleni. Decyzje, jakie będziecie podejmować, również będą no takie optymistyczne, więc jeśli chodzi o jakieś kwestie finansowe, to tutaj również pokazuje się to bardzo, bardzo dobrze. Ogólnie atmosfera bardzo fajna, miła, nie będzie jakichś sekretów, tajemnic tego dnia, raczej powiedziałabym, że wszystko będzie jasne, klarowne i po prostu jeżeli będziecie się chcieli czegoś dowiedzieć, to możecie się tego dnia również dowiedzieć. Coś może przed Wami zostać na przykład odsłonięte, ktoś może się zdradzić w jakichś kwestiach. No także ogólnie bardzo, bardzo dobra karta. Niektórzy z Was mogą myśleć o jakiejś podróży, wyje-, o jakichś podróżach, wyjazdach, być może już o wakacjach. No a niektórzy z Was może na przykład wybiorą się do solarium. No także bardzo miły dzień. Pozdrawiam. Do usłyszenia. Cześć. Dzień dobry, Skorpiony. Witam Was w przesłaniach z kart tarota na wtorek dwunastego marca. Zobaczmy, co może się wydarzyć we wtorek dla Was. Rycerz monet. Rycerz monet oznacza mm, dzień, powiedziałabym, taki organizacyjny. Dzień, kiedy coś będziecie planować, nad czymś się będziecie zastanawiać. Być może będziecie rozpatrywać za i przeciw. Na przykład będziecie się skupiać bardziej na organizowaniu, planowaniu czegoś. Na przykład osiągnięcia jakiegoś celu, czy też jakiegoś projektu, być może jakieś zadania przed Wami, więc tutaj będziecie się na tym skupiać. Działania bardzo powolne, spokojne, rozmyślne, przemyślane, wszystko jest takie racjonalne. Być może niektórzy z Was, niektóre z Was, niektóre skorpiony ogólnie, możliwe, że będą mieć styczność z mężczyzną z żywiołu ziemi, czyli byk, koziorożec lub panna. Być może na przykład to będzie jakiś współpracownik, który Wam pomoże na przykład w jakichś kwestiach, możliwe taki spokój w pracy, przemyślane, coś poukładane. Także tutaj będziecie się być może zastanawiać nad czymś, na przykład czy napisać do kogoś, czy się do kogoś odezwać. Wszystko może być takie poma-, no pomału może się dziać, ale to wszystko będzie po prostu bardzo, bardzo przemyślane. No także taki dzień bardziej, bym powiedziała, właśnie zorganizowany, przemyślany. Pozdrawiam, cześć. Dzień dobry, Strzelce, witam Was w przesłaniach z kart tarota na wtorek dwunastego marca. Zobaczmy, zobaczmy Strzelce, co tam, co tam dla Was. Koło fortuny.
No we wtorek mogą być jakieś um, nieprzewidziane sytuacje, e, nagłe, gwałtowne, niespodziewane. Możecie być zaskoczeni miło lub no niemiło. E, koło fortuny jest, mówię o cykliczności, więc raz jest dobrze, raz jest źle. Tak? Nigdy nie jest tak, że jest tylko dobrze lub tylko źle. E, więc w zależności od tego, kto z Was w jakiej sytuacji się znajduje. E, oczywiście we wtorek mogą być również jakieś zmiany. Być może czegoś się dowiecie, jakichś nowych informacji na przykład. Coś może się zmienić. Być może zmieni się wasza na przykład godziny pracy, albo zmieni się jakiś, nie wiem, projekt, klient. Być może ogólnie wasze plany na przykład się jakieś zmienią. Może coś sobie planowaliście na wtorek, no i coś się tutaj wysypie i po prostu trzeba będzie zmienić plany, trzeba będzie inaczej zadziałać w inny sposób na przykład. Więc tutaj tak planowanie może nie do końca wyjść, bym powiedziała, ponieważ no, koło fortuny to są takie wydarzenia losowe. Tak naprawdę los nam zsyła je i, i nie jesteśmy w stanie ani ich, ich przewidzieć, ani się na nie przygotować tak naprawdę. Po prostu nas zaskakują te sytuacje. Więc tak może być dla Was również we wtorek. No i po prostu jakieś zmiany, różne zmiany tak naprawdę mogą Was spotkać, bo tak jak mówię, jest to czytanie ogólne i, i każdy z Was w jakiś inny sposób um, no, prowadzi swoje życie, tak? Ma inne, w ogóle inne zawody, macie pracę, relacje. Um, oczywiście możliwe przy kole fortuny również jakieś sprawy związane z finansami. Um, Możliwe jakaś na przykład gra losowa, być może zagracie w coś, może wygracie niektórzy z Was, inni może nie. No bo tak jak mówię, to są nieprzewidywalne sytuacje. No więc takie, powiedziałabym, niespodzianki od losu tego dnia. Mam nadzieję, że tylko miłe. No i zobaczycie, co po prostu Wam los przyśle tego dnia, ale możecie być zaskoczeni po prostu. Nawet jakimiś informacjami czy wiadomościami po prostu tego dnia. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć. Dzień dobry koziorożce, witam Was w przesłaniach z kart tarota na wtorek dwunastego marca. Zobaczmy, zobaczmy, co ten wtorek Wam może przynieść. O, rycerz monet, już też ktoś miał tego rycerza. A na wtorek. Rycerz monet to taki spokój, to takie przemyślane działania, to jest planowanie, organizacja. Tutaj nic się nie dzieje, idzie się pomału do celu, a więc czasem się obserwuje na początek, żeby móc wyciągnąć jakieś wnioski lub wiedzieć, jak się zachować w danej sytuacji, a na przykład jak osiągnąć cel, no to trzeba poobserwować troszeczkę. No i tak jest tutaj na karcie pokazane, więc możliwe, że będziecie obserwować coś tego dnia, będziecie się nad czymś zastanawiać, być może będziecie coś planować, e, obierać jakąś strategię, jeśli mówimy o przedsięwzięciach jakichś, o pracy na przykład, może jakieś nowe pomysły. E, ogólnie to jest takie pomału schematyczne, e, planowane, e, po prostu mm, krok po kroku, żeby tylko dojść do celu. Więc tu są takie działania właśnie e, zorganizowane bardziej. E, w relacjach spokój, powiedziałabym, cisza, raczej też obserwowanie, raczej nie będzie tu jakiegoś wybuchu namiętności. No ta karta o tym nie mówi, raczej mówi o spokoju, właśnie o jakichś takich przemyślanych działaniach. Oczywiście jest to karta, która mówi, że możecie mieć styczność z mężczyzną na przykład z żywiołu ziemi, czyli byk, koziorożec lub panna, który będzie bardzo pracowity, sumienny. On może być bardzo, no praca jest dla niego bardzo ważna, więc pracowity, tak jak powiedziałam, to osoba na przykład niezależna, dla której też no, zdobywanie pieniędzy jest niezależnością, jest takim celem też, więc, um, um, więc jest to taka osoba dosyć y, życzliwa, y, lojalna, szczera, y, konkretna, y, praktyczna, więc możecie mieć styczność właśnie z taką osobą, ale również Wy w ten dzień możecie się zachowywać właśnie w taki sposób, tak jak mówiłam o tym planowaniu, organizacji, o takim spokojnym jakimś właśnie dochodzeniu do swoich celów, czy nawet marzeń. No więc taki spokój tego dnia. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć. Dzień dobry wodniki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na wtorek, dwunastego marca. Zobaczmy wodniczki, co tam dla Was. Dziewięć buław. No to jest taka karta, która mówi o stawianiu granic, o tym, że nie pozwolicie się na przykład ponownie zranić. Może być taka sytuacja lub osoba, która wróci gdzieś z przeszłości. Może być sytuacja, która ponownie się wydarzy na przykład. I być może no, ta sytuacja może być bolesna na przykład jakaś sytuacja, albo na przykład, nie wiem, no, ktoś Was oszukał w jakichś kwestiach i, i ponownie teraz, nie wiem, we wtorek będzie Was ponownie prosił o to samo, tak, żeby, nie wiem, ponownie Was oszukać. Więc sobie na to nie pozwolicie. To jest karta stawiania granic, czasem stawiania muru. Więc to jest też taka karta, która czasem no, mówi o tym, że nie dopuszczamy do siebie innych osób. Więc może być tak, że ktoś do Was się odezwie tego dnia. Mam na myśli na przykład osobę, która będzie chciała Was zaprosić na przykład, nie wiem, na jakieś spotkanie, randkę.
I Wy możecie w jakiś sposób na przykład stawiać mur. Możecie nie być gotowi na przykład jeszcze na jakąś relację. Możecie wyznaczać jakieś granice, możecie wyznaczać jakieś tutaj, no, takie warunki stawiać na tej zasadzie, na przykład jeśli mówimy o pracy. Więc tu też jest, no, taka kwestia właśnie stawiania warunków jakichś, na przykład, że mówicie o tym, w jakich warunkach chcecie pracować, albo co się Wam nie podoba. To jest taka karta też asertywności, nie pozwolicie sobie wejść na głowę, nie pozwolicie sobie tutaj na przykład, żeby ktoś Wami rozkazywał czy wysługiwał się. To jest taka karta, że sobie nie pozwolę po prostu i koniec. No więc to jest też taka karta, która mówi o tym, że będziecie kierować się we wtorek, przynajmniej niektórzy z Was, na przykład tymi doświadczeniami z przeszłości. I mając to na uwadze, no właśnie nie pozwolicie sobie na przykład na to, żeby ponownie na przykład ktoś Was skrzywdził w jakiś sposób, bo tutaj może się odezwać osoba, która być może Was zraniła kiedyś i no właśnie, no i znowu będzie chciała coś od Was, więc tutaj sobie już bardzo asertywnie do tego podejdziecie i, i nie pozwolicie sobie na pewne kwestie, po prostu. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć. Dzień dobry rybki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na wtorek dwunastego marca. Zobaczmy, co może się wydarzyć tego dnia dla Was. E, wisielec. E, możliwe jakieś opóźnienia tego dnia, być może ktoś się spóźni na jakieś spotkanie, może komuś ucieknie autobus, coś wydarzy się takiego, że się gdzieś spóźnicie na jakieś spotkanie na przykład, e, nie wiem, do pracy, e, do szkoły, no różnie bywa. A w każdym bądź razie ogólnie karta wisielca mówi o tym, że coś jest, coś stoi w miejscu, coś jest opóźnione, coś się przesunie. Coś po prostu tutaj być może wydarzy się takiego, że pozwoli Wam na to, byście mogli też przemyśleć sobie pewne kwestie, byście mogli spojrzeć na coś z innej strony. Czasem ten bieg w ciągu dnia no, nie pozwala nam na, na to, żeby przystanąć na chwilę i nad czymś się mocno zastanowić. Więc karta wisielca jak gdyby pomoże właśnie przez te, powiedzmy, nawet opóźnienia, czy takie to, że ktoś coś odwoła, na przykład, nie wiem, jakiś klient odwoła spotkanie, ktoś nie podpisze umowy, no nie dzisiaj, czyli nie we wtorek na przykład, tylko kiedy indziej będzie chciał, to Wam może dać, no otworzyć bardziej szerzej oczy, powiem tak, może Wam dać takie nowe perspektywy. To jest karta, która mówi o tym, że możemy dostrzec coś mm, na przykład w ogóle z innej perspektywy. Może wcześniej sobie nie zdawaliśmy z pewnych kwestii sprawy i we wtorek być może uda się to właśnie dostrzec, dojrzeć, Mm, chociażby przez to, że będą takie sytuacje, które nam na przykład nie będą na rękę, bo na przykład będzie się nam gdzieś spieszyć i będziemy szybko chcieli coś, e, zrobić, a tutaj nagle ktoś odwoła na przykład jakieś spotkanie, a my już na przykład się przygotowaliśmy na to spotkanie, tak? E, no właśnie, więc być może będzie to taki moment, żebyście mogli sobie usiąść, no i nawet, e, po prostu pomyśleć o innych kwestiach, zastanowić się nad czymś, a może Was coś tknie, może w tej kwestii ta osoba się nie zjawiła, ponieważ być może, em, na przykład, y, ta umowa byłaby feralna, gdybyście z nią podpisali, tak? Niekorzystna na przykład dla Was. Oczywiście takie przykłady, e, każdy ma inną sytuację. Natomiast no, coś tutaj, e, możecie dostrzec tego dnia, coś zobaczyć, czego na co dzień nie widzicie, więc ta karta daje taką możliwość. Em, I tak jak mówiłam, tu mogą być jakieś opóźnienia, spóźnienia, ktoś coś może odwołać, coś może się po prostu nie wydarzyć. E, Pozdrawiam. Do usłyszenia. Cześć.